Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dzisiaj przygotowałam dla Was bardzo fajny odcinek, ciekawy. Oczywiście Toca Boca. Będziemy budować stajnię, słuchajcie. Ja kilka lat temu jeździłam konno. Mam nadzieję, że na tą wiosnę uda mi się do tego wrócić, bo to jest coś po prostu wspaniałego. Piszcie w komentarzach, kto jeździ konno. No i jeżeli odcinek Wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, wtedy nie pominiecie żadnych moich odcinków. No a co, ja się biorę za budowanie, mam nadzieję, że mi wyjdzie. Wzięłam sobie już tam parę koni i wszystkiego. Nie no, mam nadzieję, że wyjdzie. Trzymajcie za mnie kciuki, a ja już uciekam do Toki Boki. Będziemy urządzać stajnię.
Okej, zaczynamy i wiecie co, ja się bardzo długo zastanawiałam, w którym domku zrobić tą stajnię, ale ze względu na to, że w tym domku mam tutaj taki dodatkowy kawałek podwórka i tą altankę, to ja sobie postanowiłam, że tutaj, no bo niby tutaj będzie taki, wiecie, wybieg dla tych koni, one będą tam mogły wyjść sobie, pochodzić po trawie czy coś w tym stylu. No a tutaj idealnie będzie miejsce na parę innych rzeczy, które zaplanowałam, więc dobra, zaczynajmy. I na to wychodzi, że tutaj w tym pierwszym pomieszczeniu będą musiały stać konie. Konie, tutaj będą ich boksy. Tutaj sobie tak wymyśliłam, że zrobimy siodlarnię, ale najpierw, tak jak ja sobie myślałam, siedziałam wczoraj wieczorem i myślałam, to wszędzie chciałabym zrobić betonowe podłogi, właśnie takie, coś w tym stylu. Ojej, jeszcze tutaj, jej, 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 coś mi się poprzesuwało, zaraz, zaraz to ogarniemy. Betonowe podłogi i drewniane ściany, słuchajcie, takie jak tutaj są, no bo to bardzo pasuje do stajni. Myślę, że będzie to bardzo fajnie wyglądało, tylko musimy sobie te drewienka odnaleźć. To jest to super, no i ekstra. Jakimiś dodatkami się zawsze nadrobi i będzie naprawdę fajowo. Kurczę, tak mega chcę, żeby to wyszło tak, jak ja mam to w głowie. Mam nadzieję, że się uda. No więc dobra, poszukajmy sobie czegoś, czym mogłabym te koniki porozdzielać na przykład. Zobaczcie, wzięłam sobie tutaj pierwszą skrzynkę, tak na próbę i ona tutaj rewelacyjnie pasuje i ja teraz mam taki plan, żeby tutaj poustawiać właśnie te skrzynki, żeby taką zrobić, wiecie, jakby zagrodę specjalną. Nie pytajcie się mnie, gdzie będą drzwi do tego, bo no w sumie o tym to nie pomyślałam, co by można tutaj dać za drzwi, ale już nie czepiajmy się takich szczegółów, jak coś to po prostu, ale widzicie, nawet tutaj nie dojdzie mi to do końca, więc tutaj co by tutaj wcisnąć na sam koniec? Kwiata w stajni to już tutaj nie da rady, nie wcisnę. Okej, wzięłam sobie tutaj na koniec taką drewnianą półeczkę, żeby mogła tutaj na przykład położyć, nie wiem, jakieś kopystki, te szczotki do czyszczenia czy coś w tym stylu. Będzie na to osobne pomieszczenie, ale tak, żeby tutaj tą lukę fajnie zastawić, to właśnie możecie sobie położyć coś takiego. No i teraz trzeba tutaj włożyć jakieś konie.
Tak się składa, że mam tutaj mnóstwo końskich rzeczy, tak, poszperałam sobie oczywiście, jak to ja zawsze. I teraz sobie jeszcze tak pomyślałam, że fajnie by było, jakby tam właśnie w rogu, tylko ja oczywiście wszystko robię nie tak jak powinnam, nie w tej samej kolejności. Ej, dawaj tutaj się belko słomy czy tam siana i chciałabym, żeby tam w rogu sobie te belki stały, ale no nie taką piramidę. Ludzie, co tutaj się porobiło? Zaraz wracam, jak już to ładnie ustawię. Dobra, jest tak jak chciałam. Teraz sobie pierwszego lokatora wkładamy i oj, schowałaś się tam? Dobra, to możesz sobie tak stać. I ja w tej stajni, której jeździłam, to biały konik nazywał się Cytrynka, słuchajcie. Tutaj bierzemy, to mu pozdejmujemy, no bo te koniki nie muszą być ubrane teraz. Ten ma chyba jeszcze siodło, ale się schował. Gdyby nie miał, nie, no Fuchs to nie był, bo w ogóle mój ukochany konik nazywał się Fuchs i ja cały czas po prostu na nim jeździłam. Dobra, to niech sobie ten stoi tak samo tutaj. Ej, ale nie zasłaniaj cytryny. I w sumie chyba za dużo tych koni wzięłam, bo tak myślę, że najlepiej by było, jakby były trzy. Jeden mniejszy teraz jakiś, więc ty, koniku, przepraszam cię, o no jasne, teraz będzie się fochował. Ucieka, a nie, dobra, dobra, masz rację, masz rację, koniku, masz rację, możesz sobie iść tutaj na łączkę, na wybieg, proszę bardzo. Może tego czarnego wariata małego tutaj włożymy. Ej, ale w tą stronę jakbyś się, o, pyk, o, dobra, dobra, jest, super, okej, udało się. I teraz tego małego też muszę rozebrać z siodła i z ogłowia. Poczekajcie, bo tak ciężko zdjąć tą taki malutki. Dobra, to niech sobie te tutaj stoją. Słomę im też tutaj położymy jakąś, może dwie beleczki tutaj przy altance też. Szkoda, że tu jest taka mgła, trochę creepy, nie? Zaraz to poprawię, lecimy sobie do środka. Tutaj mam wiaderko z jakimiś, w sumie to nie wiem co to jest, jak coś do jedzenia na pewno. Tutaj mam wiaderko drugie z wodą, to niech sobie stoi. I tutaj z tego co widzę jest wiaderko z owsem chyba, to są ziarenka, więc dobra, niech sobie tutaj tak fajnie to stoi. No i koniom jakieś światło, no trzeba coś dać tym konikom, tylko co by im tutaj powiesić? Ja myślę, że tutaj to trzeba zrobić coś w stylu takich lamp ściennych, wiecie? Tylko ja nie wiem, czy te z nowego dodatku nie są za bardzo nowoczesne, a czy na przykład te nie byłyby spoko, tak jak w stajni. No zaraz sobie to ogarnę. O, albo te wiszące żarówki. No, to by było nawet spoko, słuchajcie. Będzie pasowało, to zrobimy tutaj trzy nad tymi konikami, żeby miały jakieś światło. Okej, dobra, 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 równo, równo, równo. No, jest, udało się, słuchajcie, idealnie. I teraz sobie przechodzimy dalej. Ja te pudła tutaj poprzesuwam. Tutaj mamy jakieś grabki oczywiście, bo porządek w stajni musi być przecież. I tutaj myślę, że sobie mogę tutaj zrobić taką piramidkę następną. Hej, ale rób się ty, piramidko.
Niech sobie stoi, jedzonko dla koni, musi być przecież. Ej, ale teraz zauważyłam w ogóle, że ten pokój, który ja właśnie myślałam, że będzie siodlarnią, to ja o nim zapomniałam. Nie wiem, o czym ja myślałam, kiedy ja tutaj to wszystko szykowałam, ale tutaj musi coś być. No i pyk, a może jednak pyk? Może to bardziej pasuje do stajni, słuchajcie. Co myślicie? Ej, no to mi się bardziej podoba to szare. Dobra, to zostawiamy to. Mała zmiana planów. Nieoczekiwana, ale chyba tak mi bardziej pasuje. I tutaj właśnie w tym pomieszczeniu chciałam, żeby była siodlarnia, czyli te wszystkie ogłowia i tak dalej. No to jakieś regały tutaj trzeba wstawić. Tylko które? Chyba te będą najlepsze, wiecie? To ja sobie tutaj to biorę od razu tak. Tak i jeszcze trzeci będzie. Ej, a może w stajni powinna być łazienka i ona tutaj właśnie powinna być? No bo przecież coś musi być, tak? Dobra, to mała zmiana planów, będzie tutaj jednak łazienka i tylko dosłownie kibelek i toaleta jakaś. O tak, kibelek i toaleta, kibelek i umywalka chciałam powiedzieć. Tylko no te płytki mi się wydaje, że tylko trzeba zmienić, no bo po co więcej? I tutaj dosłownie tak malusio rzeczy będzie, bo będzie tylko to i będzie naprawdę kibelek. Weźmiemy sobie ten, żeby pasował nawet, no bo prysznic, no już bez przesady, to nie będzie taka jakaś ekskluzywna stajnia, tylko taka fajna moja stajnia Darlivki, malutka, ale jakby ktoś chciał zrobić siusiu albo coś, to i uwaga, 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 uwaga ludzie, papier toaletowy, nie zapomniałam. Wiem, że w ostatnim filmiku mówiłam, że nie zapomnę, a i tak zapomniałam, ale to cała ja. No dobra, i teraz sobie tylko szybciutko nad toaletą zrobimy małą półeczkę. Małą półeczkę tylko jaką właśnie, może taką? Da radę tutaj tak powiesić? Nie, ona jest za wielka, nie, to jednak nie. Taką półeczkę, żebym sobie powiesiła ręczniczki i to myślę, że będzie nawet spoko wyglądało, ok. I sobie teraz śmiało tutaj pozawieszam, ręczniczki sobie wiszą 3 i nawet tutaj sobie położę jeszcze dodatkowe ręczniki. Tylko jasne, żeby mi się to ładnie położyło, a nie jeden na drugim. Dobra, to jakby tu się jeszcze udało, to by było super. No i mega, ekstra, bardzo się cieszę. No to jeszcze coś może do mycia rąk, czy coś w tym stylu im postawić? Myślę, że to może wyglądać jak mydło, ale wtedy... No dobra, to wiecie co, ja sobie to po prostu tam kilka wyżej ustawię, tak że wy wiecie, że to tam jest i ja też wiem, że to tam jest, no i dobra, jest okejka. Tylko wiecie co, ja naprawdę chyba nie byłabym sobą, gdybym ja tutaj ulubioniaka nie wcisnęła, no chociaż do tej łazienki. Ulubioniak, czuj się zaszczycony, będziesz w mojej stajni, w łazience, także ciesz się. Tak sobie jeszcze teraz myślę, czy jakbym tutaj te kamyczki położyła.
Co sądzicie? Piszcie w komentarzach, ja myślę, że jest fajnie. I teraz jeszcze światełko. Światełko wszędzie będzie takie samo, czyli te żaróweczki, bo ono tutaj fajnie pasuje klimatycznie, tylko musimy je odnaleźć i zaraz sobie lecimy do tej siodlarni. Zrobimy sobie takie dwie żaróweczki nad lusterkiem, jak tam moje kochane koniki, wszystko u nich w porządku, więc teraz lecimy sobie dalej. Wiecie co, w każdej stajni chyba jest takie miejsce, gdzie wszyscy sobie mogą usiąść, odpocząć, pogadać czy coś w tym stylu. I ja myślę, że to miejsce u mnie będzie właśnie tutaj, tylko chciałabym tutaj dodać kominek. Kominek, żeby było fajnie, przytulnie, żeby można na nim postawić puchary. Słuchajcie, tutaj jeszcze miałam piękną statuetkę, taką srebrną, o właśnie w ten sposób. I tutaj przed tym zrobimy jakieś kanapy, tak żeby naprawdę wszyscy tutaj mogli sobie przyjść, odsapnąć, porozmawiać, umówić się na jazdy jakieś fajne i tak dalej. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? O, jeszcze jedna odznaka, ale ładnie się ustawiło, zobaczcie, super to wygląda. Czyli jeszcze jednak ulubioniak będzie miał jedną swoją miejscówę w tej mojej stajni, bo słuchajcie, położyłam tutaj taki regał, jeszcze do końca nie wiem, co w niego włożę, ale coś na pewno tam będzie. No i tutaj sobie zrobimy jakieś siedziska, jakieś miejsca, jakiś dywanik, żeby było fajnie, ładnie. Tylko którą tutaj im wziąć kanapę, żeby to nie wyglądało tak jakoś ekskluzyw, tylko tak bardziej przytulnie. Ja myślę, że tutaj ta szara będzie ok, dodatkowo sobie, tak, tutaj ją przesunę, dodatkowo weźmiemy tutaj jeszcze jakąś pufkę, może troszeczkę dalej nawet, o, w ten sposób, jakiś mały stoliczek i obowiązkowo dywanik. Ten będzie nawet pasował, więc tutaj jest wszystko ok. No i z tyłu tak pomyślałam sobie, żeby jeszcze były jakieś lodówki, coś w tym stylu takiego, wiecie, że na przykład no ktoś sobie może przecież napój jakiś wziąć albo coś, więc taki mini blacik roboczy, coś takiego myślę, że naprawdę by było fajnym pomysłem. No, taki salon z kuchnią łączony, tylko teraz sama nie wiem, wiecie co? To jednak zrezygnujemy z tego kominka, te statuetki postawimy sobie fajnie w tej gablocie, a tutaj naprawdę zrobimy takie miejsce, gdzie można sobie zjeść jakiś posiłek i że można odpocząć po prostu. Ja bym chodziła do takiej stajni, naprawdę. Tylko jedyne co, to zrezygnujemy sobie z tego regału wielkiego na rzecz chyba takich małych półeczek, albo nawet tego, tak, bo to bardzo mi pasuje tutaj do tych półek, więc sobie stawiamy tutaj dwie takie półeczki i one nawet fajnie tutaj pasują do ścian. I teraz tak, stawiamy sobie szczęśliwą podkowę, stawiamy sobie kolejną piękną statuetkę, a puchar to chyba tutaj u góry musi stać, bo inaczej się nie zmieści.
Ale fajnie, naprawdę mega mi się tutaj podoba. Zawieźmy sobie tutaj jeszcze półeczkę, tylko może tak tutaj, tak o równiutko z tym oknem, żeby tam coś położyć, coś takiego bardziej kuchennego może, albo nie, wiecie co, ale ja jestem tutaj niezdecydowana, ale tak mi zależy, żeby tutaj wszystko wyszło idealnie, że normalnie zmieniam zdanie co 5 sekund. Tutaj w kuchni też sobie powiesimy dwa ręczniczki na przykład i resztę już tutaj gadżetów weźmiemy typowo z kuchni. Na przykład łyżki jakieś. O, a jakbym tutaj jeszcze taką wyspę postawiła na przykład. Ja wiem, że ona jest tak na środku w sumie, ale słuchajcie, z tyłu taki aneks kuchenny, a tutaj z przodu na przykład ekspres do kawy. Jakby wiecie, no ktoś chciał się napić czy coś, herbatka i tak dalej. Myślę, że to jest dobry pomysł. Mam nadzieję, że Wam też się tak spodoba. Tutaj weźmiemy od razu filiżanki, poustawiamy. Jedna już się nawet napełniła kawką, więc możecie wpadać albo herbatką, albo gorącą czekoladą, jak tam chcecie. Ja sobie tutaj nawet tego dużo poustawiam, tak żeby fajnie się zapełniło. O, pyk i jeszcze jedną i może jeszcze jedną wciśniemy. To jest po prostu stajnia, ludzie, ja taką normalnie kiedyś wybuduję. Dobra, tutaj sobie pokompletowałam takie coś ze sztućcami i teraz, żeby jeszcze był jakiś fajny, milutki akcencik w moim stylu, to postawimy sobie tam małego kwiatuszka, słuchajcie. Ej, normalnie mówiłam, że nie będzie ekskluzyw stajni, a tutaj się robi taka naprawdę ekskluzyw. Co sądzicie o tych kwiatach? Jednak nie, jednak się rozmyśliłam, bo ja bym chciała, żeby to była taka przytulna, domowa, fajna stajnia, taka wiecie, sympatyczna, żeby każdy czuł się jak w domu, wszyscy się znali i w ogóle. Wiecie, że jak ja jeździłam konno, to jak poszłam rano, to dosłownie tata odbierał mnie wieczorem, my tam siedzieliśmy, gadaliśmy, sprzątaliśmy, wyprowadzaliśmy konie, dawaliśmy im jeść, no było tak super, tak fajnie ten czas minął. Jaka ja teraz już jestem stara, ja chcę, żeby się cofnął ten czas normalnie. Nie no, słuchajcie, dla mnie jest mega, jak tak sobie patrzę. No to pomieszczenie to jest rewelacja i tutaj na końcu właśnie zrobimy tą siodlarnię, taki jakby magazyn wszystkiego. Tutaj będę musiała sobie jeszcze wcisnąć więcej tych półeczek, ale z tym problemu nie będzie, więc ja sobie już tutaj lecę i będziemy zaraz układać. A w ogóle jakby ktoś był zainteresowany lekcjami jazdy konnej, to wpadajcie, możecie się zapisywać do mojej szkoły jazdy Darlivki. Co tu robi mydło, ja się <laughs> pytam. Mam tutaj takie trzy regały i mam nadzieję, że wszystko mi się tutaj pomieści, ale z przodu jeszcze chciałabym sobie tutaj położyć nic jakiegoś tam eleganckiego, tylko zwykłe to drewno, co było, tak żeby można sobie klapnąć na przykład. O, albo to będzie fajniejsze, będzie lepiej pasowało nawet, dobra. Więc okej, dwie takie ławeczki i możemy teraz sobie wszystko ustawiać, słuchajcie, więc dobra, najpierw toczki położymy sobie najwyżej, tutaj jest drugi, ale to nie wszystko, bo tutaj się chowa jeszcze trzeci. Dobra, i to by było na tyle.
Teraz siodła wyjmujemy. Piękne jedno i to drugie piękne też, tak samo. Jeju, ale teraz jak ja buduję tą stajnię, to normalnie aż mi się łezka wokół kręci, bo już bym tak chciała jechać pojeździć. W ogóle piszcie w komentarzach, czy może chcielibyście odcinek 24 godziny w stajni. Ja chętnie z Oliwką nagram, naprawdę chętnie będę tam nocowała, ale teraz, no to będzie ekstra pomysł. Ej, tylko siodła mi się tutaj zmieszczą, a co z ogłowiem? Co z tymi wszystkimi kopystkami? I tak dalej. Dobra, więc ogłowia niech sobie tutaj w sumie leżą. To nic, to nic, absolutnie nic. Poczekajcie, tam jest drugie. Wy wiecie, że to jest troszeczkę ulubioniak zasłania. Hej, ulubioniak, co ty tutaj odwalasz? O, dobra, i teraz ten ulubioniaczek sobie może być. Co my tutaj jeszcze mamy? No tutaj mamy mnóstwo właśnie do czyszczenia rzeczy, więc jedną skrzyneczkę sobie postawimy, drugą sobie też postawimy. I tak, jedzonko to do koników, uciekaj tutaj. Mam nadzieję, że się zmieści. No nie zmieściło się. A tu? No też nie. No dobra, trudno, przeżyjemy. Jeszcze jedno to mogą sobie tutaj leżeć i tutaj jeszcze jedno leży, więc może koło tego białego. Dobra, czy ja tutaj bym wszystko już poukładała? A, jeszcze jest jedno, dobra. To nawet tutaj. O, super jest. Dobra, no to akurat jak ktoś sobie będzie potrzebował, to sobie wejdzie. Nie, no słuchajcie, rewelacja. O, jeszcze jedno się <laughs> znalazło. Rewelacja, tak powtarzam, że rewelacja, ale naprawdę bardzo mi się to podoba. Bardzo, bardzo, bardzo i sama nawet nie myślałam, że wyjdzie tak fajnie. O jasne, tak, tylko że to ja chciałam tam za te konie dać. To może jednak tutaj sobie to położę, na dworze, te koniki biedne. Ej, no, tylko że wy będziecie mnie pytali może, gdzie te konie będą spać, jak przyjdą, ale spokojnie, one się zmieszczą. No dobra, no to chyba tutaj mi tylko zostało światło zrobić. I to by było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobała ta stajnia, bo ja to jestem po prostu w niej zakochana, dosłownie. Jedna lampeczka i druga lampeczka i trzecia lampeczka i skończone! Stajnia Darlivki. Ojej, jeszcze tutaj przesuniemy to, żeby było jedno obok drugiego. Albo nie, tutaj, bo tutaj jest jeszcze ta część taka, wiecie, konna i tak dalej, kubkowa, główienkowa, a tutaj już się zaczyna coś takiego fajnego. Dobra, ale mega. To ja sobie wyskakuję tutaj, słuchajcie, pyk i pyk. A właśnie, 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 nie powiedziałam Wam najważniejszego. Jeżeli chcecie zbudować stajnię i chcecie wziąć koniki do domu, to musicie sobie zrobić takiego właśnie myka. Bierzecie poduszkę, taką jak tutaj, i na to materac i potem zobaczcie, pyk i pyk.
Też się dłuższy czas zastanawiałam, kombinowałam z pudełkami w ogóle jakimiś i tak dalej, ale to nie wychodziło. Zapalamy konikom światła, ale pięknie tutaj jest naprawdę. Poczekajcie, poczekajcie, może jako wiecie, że to jest ich pierwszy dzień w mojej tutaj stajni, to damy im po marchewce, niech się najedzą, proszę bardzo, a ty weźmiesz tam? Jest, oczywiście, że wziął. Łazienka, jakby ktoś tutaj z gości, z jeżdżących albo nie wiem, z rodziców może oglądających, chciał zrobić siusiu albo coś innego, to zapraszam, papier toaletowy jest tam, tam, tam za ulubioniakiem. No to tutaj mogą sobie wszyscy porozmawiać, zaplanować jakieś fajne zawody, może jakiś wyjazd w teren też albo coś w tym stylu. Taki mini salonik z aneksem kuchennym, żeby wypić też coś ciepłego, jak będzie zimno. My sobie tutaj zapalamy światełko, w łazience jeszcze nie zapaliłam. No i dobra, tutaj mamy jakieś puchary, odznaki. I teraz przechodzimy sobie do siodlarni. Tutaj mamy też różne narzędzia do czyszczenia koni, preparaty jakieś tam z tyłu też widzę. No i toczki, bo bezpieczeństwo to podstawa, słuchajcie. Jedno światło mi się nie chce przez ten toczek zapalić, ale ja sobie z tym poradzę. Dobra, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, że stajnia Wam się spodobała, że zostawicie dużo, dużo, dużo łapek w górę, subskrypcję i dzwoneczek i jeszcze uciekam do moich koników, żeby się z Wami tak wspólnie pożegnać, więc dziękujemy za oglądanie i do następnego. Pa!